Sponsorem serialu jest producent rozkurczowego leku na ból brzucha no-spa.
<laughs> Dziewczynki, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim ludziom dobrej woli.
No, bardzo się cieszę, że zgodziłyście się pozować. Pani Dorota uprzedzała, że praca z wami nie jest łatwa, ale postaram się podołać.
<laughs> Na pewno sobie poradzicie.
No, jak my.
Poradzimy.
No poradzicie, no dziewczynki, zaczynajcie, no naprawdę nie ma czasu.
Dorota.
Weźcie, <clears throat> tak się złożyło, że ja muszę załatwić parę spraw, zrobić zakupy.
Ale jak bez ciebie?
A dlaczego nam to teraz
Bądźcie grzeczne.
Ale zaraz, zaraz, Dorota, no.
mówisz?
Ty nas do tego namówiłaś, pożyczyłaś nam ciuchy, kosmetyki, miałyśmy sobie zrobić sesję w stylu aniołki Charliego.
Buty? No albo czarodziejki z księżyca, no co ty?
Albo trzy świnki.
Nie, no to zrobicie sobie w stylu, nie wiem, <laughs> Bolka i Lolka, bo Tola poszła na zakupy.
Bo co?
Co?
No też namawiałam Dorotę, ale nie chce się zgodzić. Rozgoście się, a ja przygotuję sprzęt.
Ojejku, dziewczyny, nie róbcie problemu.
Dorota, złaź tutaj natychmiast.
Dorota, ale o co
No co ty
Ojejku, nic się nie stało, no jeżeli
chodzi?
wyprawiasz?
nawet mnie nie będzie, to co? Ja w ogóle nie mam ochoty.
No jak nie masz ochoty?
Ale jak nie masz ochoty?
Przecież miałyśmy razem robić zdjęcie.
No właśnie.
No i co?
No stara, przecież to jest wreszcie okazja, żeby zrobić sobie profesjonalną sesję zdjęciową, no.
Ale jak ja wyglądam?
Przecież ja na przykład potrzebuję piękne zdjęcia, żeby sobie do sieci wysłać i ja na przykład do jutra muszę trzem chłopakom wysłać zdjęcia.
Jak ty możesz z trzema naraz?
Ojejku!
A to nie możesz każdemu wysłać jednego tego samego?
No co? Jedno tego samego, no co?
Ja nie rozumiem, a nie możesz spotkać się na przykład z nim w realu? <laughs> Może w końcu znajdziesz swoją drugą połowę.
Ale ja już znalazłam swoją drugą połowę, nawet trzy drugie połówki.
Tak?
No tylko, że najgorsze jest to, że oni mi jeszcze nie wysłali zdjęcia i obawiam się, że to takie maszkarony.
Słuchajcie. To poczekaj, chociaż usta podmaluję, no.
No.
No ja nie wiem, zresztą muszę się zastanowić jeszcze, bo to nie jest takie proste.
Jak mogłaś nam to zrobić, no?
Nie, to nie jest taka decyzja, że po prostu, wiesz, pójdziesz sobie, zrobisz zdjęcie do
Albo wszystkie, albo żadna.
No ale no to po co nas tu
legitymacji. To...
Ale przecież mamy za darmo, Dorota.
ściągałaś? Powiedz mi, po co?
Ojejku, po co?
No właśnie.
No po co? Rozumiem, ja
Dziewczyny, no
Jesteście
tego nie rozumiem,
dobra.
gotowe?
naprawdę jak mogłaś.
To zacznijmy. Zaraz dam wam jakieś ciuchy.
Ale my mamy swoje
Ale po co,
Już się
ubrania i tak nam się podoba.
wie pani, no dobrze wyglądamy.
ubrałyśmy się.
Dziewczyny mówią, że dobrze.
Nie, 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 no widziałyście modelki ubrane we własne ciuchy w czasie sesji. Nie, no jestem zawodowcem, wiem co robię.
Nie.
Zacznijmy już, dobra?
Dobrze.
Jejku, ale się zmęczyłam.
No.
Nie wiedziałam, że praca modelki to jest taka wyczerpująca.
No.
Niestety.
Wiecie co, pani była strasznie sympatyczna, ale...
No.
Sorry, no czymś takim bym nie wyszła.
Ale nie, na przykład ta spódniczka jest całkiem ładna.
Wiecie co, dziewczyny?
Nie no, ona jest spoko, ale to sorry.
Ożenić to ja bym się nie chciała z żadną z was.
O, jaka szkoda.
No, właściwie skończyłyśmy. Podpiszcie tylko zgodę na publikację swojego wizerunku.
Mhm.
Boże, jakie piękne zdjęcie.
Pokaż. Jaka królewna.
No.
No, ma kobitka talent, naprawdę.
No.
Ha, dobry tytuł.
A patrzcie tutaj.
Każdy chciałby tak wyglądać.
No.
Ta królewna w ostrym makijażu.
Ja cię.
A dlaczego myśmy musiały się w takie badziewia ubrać?
Nie wiem właśnie.
Nie wiem.
Dziewczyny?
No.
Co?
Jest.
Dziewczyny, nie jest dobrze.
Czemu?
Basiu, czytaj.
Już niedługo druga część poradnika pod tytułem Jak nie wyglądać.
Już podpisane.
A więc może to wymarzymy.
Masz korektor?
Weź to wydrap paznokciem.
Ania,
Zdejmij te cholery te okulary, bo już nie mogę na to patrzeć.
Ania, no, zjedz to.
Baśka.
Wydrap to, powiemy, że wygryzły korniki, nie wiem, no.
No teraz. Jak wydrap? Weź lakierem może, czy jak?
czy myszy tu mają?
Weź zjedz to.
Myszy tu mają przecież.
Zjedz to. Wsadź sobie to do nosa.
Widziałaś tych facetów, widziałaś tego gościa w beżowych gaciach, nie?
Jezu, spać, spać. Rozumiesz, że jestem wrakiem człowieka.
Ale dlaczego?
Dajcie mi wreszcie odpocząć.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.